Dzień dobry Moniko, dzień dobry wszystkim oglądającym nas. Nazywam się Anna Jachim i jestem coachem dwujęzycznego i dwukulturowego wychowania. Wspieram rodziców w przekazywaniu dzieciom języków mniejszościowych, w naszym wypadku języka polskiego. Więcej o mojej pracy w opisie wideo. Trudność, z jaką boryka się duża część mam za granicą i o której często od nich słyszę, dotyczy pytania, jak utrzymać codzienną motywację w przekazywaniu dzieciom języka polskiego. Kiedy dopada nas codzienność i często mamy trudności z znalezieniem energii i zasobów na kontynuowanie projektów, które wymagają od nas codziennego zaangażowania. A dwujęzyczne wychowanie jest właśnie takim projektem, bo wymaga czasu, energii i ciągłego zaangażowania ze strony rodzica. Zaprosiłam Monikę, z którą poprzednim razem rozmawiałyśmy o czasie, dostęp do wideo jest w opisie, i Monika jest coachem rozwoju osobistego i chciałabym, żebyś dała nam dzisiaj kilka wskazówek, jak sobie radzić, kiedy brakuje nam motywacji i ochoty do działania. Czy mogłabyś się najpierw przedstawić?
Dziękuję, Aniu, za zaproszenie. Dziękuję serdecznie za zaproszenie. I tak, mówiłyśmy wcześniej o czasie, dzisiaj porozmawiamy o motywacji. Ja pracuję, jestem coachem kariery i biznesu, ale to jakby jest związane i z czasem, i z motywacją, bo projekt czy dwujęzyczne wychowanie to jest, tak jak powiedziałaś, jest to projekt, więc jest to zaangażowanie, do którego potrzeba i motywacji, i czasu, czym ja się zajmuję, <laughs> więc mam nadzieję, że będę mogła kilkoma propozycjami pomóc osobom, które będą nas oglądały, bo właśnie chodzi o to, żeby znaleźć tą motywację i żeby ona gdzieś tam nie została z boku, jeśli tak mogę powiedzieć w skrócie. Aniu, powiedz mi właśnie, na czym polega ta problematyka? Wyjaśnij mi troszeczkę więcej na ten temat.
Dobrze. Oto dwie sytuacje, które dobrze ten problem ilustrują. Problem pojawia się na ogół, kiedy mamy do czynienia ze zmianą. To znaczy na przykład mama stara się wprowadzić coś nowego do codziennej rutyny. Na przykład inaczej reagować na zachowania językowe dziecka, czyli kiedy dziecko odpowiada w języku większościowym, czyli rozwija dwujęzyczność receptywną, mama pragnie język polski uaktywnić i chce inaczej reagować, chce zachęcać dziecko do odpowiadania po polsku. Albo inny przykład, kiedy mama na przykład decyduje, że zacznie wprowadzać język polski w życie rodziny czy w życie dziecka, bo dziecko ma już, nie wiem, 5 czy 6 lat i jeszcze języka polskiego nie zna, czyli jest to proces, który nie może nagle zacząć się i wszystko będzie od razu, dziecko wszystko będzie rozumiało, tylko to będzie coś po kroku, bo to jest proces. I motywacja trwa przez jakiś czas, powiedzmy 2-3 tygodnie, a potem zanika i mama zaprzestaje wysiłków i sytuacja wraca do punktu wyjścia. Co gorsza, dziecko widzi, że mama jest niekonsekwentna, czyli może sobie zadać pytanie, aha, czyli jej nie zależy. I czyli mama, jeżeli jest niekonsekwentna, to może ja też mogę być niekonsekwentny. I to jest ten negatywny przykład rodzica.
Jest jeszcze druga sytuacja, dość częsta również, po powrocie z Polski. Na ogół są postępy w Polsce, bo dziecko spędza czas z dziadkami, albo nawet jeżeli nie z dziadkami, to i tak jest dużo więcej kontaktu z językiem polskim, bo język polski jest wszędzie. I dziecko zaczyna lepiej mówić po polsku, poprawnie, albo zaczyna więcej odpowiadać mamie w języku polskim. Więc mama jest pełna entuzjazmu po powrocie i postanawia, że będzie teraz spędzała więcej czasu może z dzieckiem, może będzie jakieś nowe zajęcia wprowadzała, żeby ten język utrzymać. Ale po 2 czy 3 tygodniach dziecko zaczyna więcej mówić w języku większościowym. Język większościowy bierze górę, bo to jest język otoczenia, jest szkoła, są koledzy, jest drugi rodzic i mama traci entuzjazm i też zaprzestaje wysiłków i znajduje się w punkcie wyjścia sprzed wyjazdu. Czyli podsumowując, motywacja zanika w pewnym czasie po zmianie zachowania czy działania to ze strony mamy, czy też po zmianie sytuacji, w tym wypadku środowiska, bo byliśmy w Polsce, już nie jesteśmy. I oto nasz problem.
To rozumiem, czyli właśnie to jest to, rozumiem, że to ta motywacja znika w takich dwóch konkretnych tu sytuacjach, opowiedziałaś, a czy to wiesz jakby dlaczego właśnie z twoich obserwacji, dlaczego ona znika?
Dobrze, czyli tak, w tej pierwszej sytuacji, kiedy zmiana zaszła przez zachowanie mamy, czy dzięki zachowaniu mamy. Efekty rzadko są natychmiastowe, bo na wszystko potrzeba czasu. Na przykład na przykładzie przekazywania języka od podstaw, czyli dzieci, które nie rozumieją, nie zaczną rozumieć polskiego z dnia na dzień. Ale każdy kontakt z polskim przekłada się na większe rozumienie języka. Każde zdanie, każde kilka minut spędzone w języku polskim. Ale problem jest taki, że tego nie widać. To jest jak taka bateria, która się napełnia. I jeżeli bateria jest napełniona na przykład, nie wiem, któregoś dnia jest 8%, a 2 tygodnie później jest 9%, to tej różnicy nie zobaczymy, bo nie widać, ile stopek się podniosło. Co innego, gdy różnica jest duża, na przykład jest 20%, a później od razu, nie wiem, po 3 tygodniach, bo dziecko, nie wiem, było w Polsce i rozumie dużo, dużo więcej, różnicy widać. Natomiast kiedy nie widać tej różnicy, mimo że ona jest niewielka, bo ona jest stopniowa, mama się zniechęca, bo nie widać tych natychmiastowych efektów, na które ona liczyła, mimo że wiedziała, że tak to się nie stanie, czy nie będzie tych efektów, ale jednak no, zobaczymy, będą postępy, te postępy będziemy widzieć. Podobnie też jest z dwujęzycznością receptywną. Dziecko nie zacznie mówić w języku polskim z dnia na dzień. To się stanie stopniowo. Nawet kiedy dziecko jedzie do Polski i nie mówi w języku polskim, to ta zmiana nie następuje od razu, albo bardzo rzadko następuje od razu. Na ogół potrzeba kilku dni, czasami kilku tygodni. Dlatego, że odpowiadanie w jakimś języku jest z jednej strony umiejętnością, ale jest też nawykiem. I obydwa są do wypracowania, a na to potrzeba znowu czasu. Czyli brak efektu, brak motywacji i po okresie euforii, entuzjazmu i nowych, pozytywnych postanowień wszystko opada.
I jeszcze jest ta druga sytuacja, kiedy jest zmiana, ja nazywam zmiana przez środowisko, dlatego że zmiana następuje dlatego, że rodzina pojechała do Polski i to nie jest dzięki zmianie zachowania mamy, tylko dzięki temu, że język polski jest wszędzie wokoło i dziecko zaczyna lepiej i rozumieć i mówić.
Okej.
Natomiast kiedy wracamy z Polski, podobnie, po kilku tygodniach wszystko to znika, więc tutaj myślę, że to jest trochę inna sytuacja, dlatego że gdyby mama miała narzędzia, czyli miałaby zasoby, czyli wiedziałaby, jak robić, mogłaby tą motywację utrzymać. Czyli to nie jest taki problem, że mama wie, co robić i traci motywację.
Właśnie.
Nie, traci motywację, bo nie wie, co robić, więc w tym wypadku zawsze zachęcam do kontaktu ze mną, bo ja mogę te zasoby mamie dostarczyć i pokazać jej, jak robić, którędy droga, żeby dziecko mówiło w języku polskim. Natomiast kiedy mama wie, co robić, znaczy ma jakiś plan, ale zniechęca się, bo nie ma tych efektów od razu, to właśnie z tym jest problem. Ale myślę, że to może mieć też coś wspólnego z tym, w jaki sposób działa motywacja. Są te górki i dołki i ogólnie, no właśnie.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie, Aniu, tak to jeśli mogę, to tak właśnie tak to wygląda, że to, co powiedziałaś, że jest euforia, wszystko działa i jest to bardzo interesujące, natomiast za każdym razem to troszeczkę opada i to tak działa. Jeśli mogę właśnie tak w kilku słowach wytłumaczyć trochę, jak działa motywacja, ponieważ jest to taka, często jest taka siła wewnętrzna, to dlatego tak można by powiedzieć, że to jest takie coś wewnętrznego, które nas napędza do działania, my już tutaj mamy wrażenie, że będziemy góry przenosić i będziemy przede wszystkim realizować cele. No i jest okej, no bo mówimy, na pewno nam się uda, w twoim przypadku powiemy, że dzieci będą mówiły od razu już po polsku i będzie rewelacyjnie. Co nie do końca tak od razu pewnie wychodzi i właśnie dlaczego? Ponieważ motywacja to jest taki proces psychologiczny, który można podzielić na kilka elementów, więc tak w skrócie są to nasze potrzeby i pragnienia, więc to będzie to. Później wyznaczamy cele, więc tutaj właśnie to jest ta ważna rzecz. I emocje, bo emocje pomagają utrzymać tą motywację albo wręcz przeciwnie ją opuścić i to jakby, czy obniżyć. Więc potrzeby i pragnienia to jest takie klasyczna rzecz, bo każdy z nas ma jakieś wewnętrzne potrzeby i pragnienia, które nas motywują do działania. Często mówimy o takich potrzebach fizjologicznych, emocjonalnych, społecznych albo samoaktualizacyjnych, bo to tak się nazywa fachowo, że tak powiem. To według takiej teorii Maslowa, która już od dawna istnieje, ale jest to ważne, bo ważne o tym, żeby wiedzieć, że one istnieją i to nas będzie motywowało albo nie do działania. Więc to jest taki pierwszy element. Następny to będzie właśnie to, że to są wyznaczanie celów, w sensie takim, że jeśli wyznaczymy sobie cel, który będzie za bardzo skomplikowany, to trudno wtedy osiągnąć, bo wydaje nam się, że to jest taka od razu góra, na którą nie wiadomo, czy w ogóle nam się uda wejść, a chodzi o to, żeby ustawić cele konkretne, sprecyzowane i nie za wysokie, bo to też jest ważne, Tutaj z tego, co mówisz, to bym powiedziała, jeśli na przykład, nie wiem, dziecko zaśpiewa jedną piosenkę razem, jedną tygodniowo, jeśli tego się nauczy, może to jest cel, który na początek jest ważny, no bo może nie wszystko od razu nam się uda osiągnąć. I oczywiście emocje. Dlaczego emocje? No bo co innego. Emocje, powiem, odgrywają taką kluczową rolę w motywacji. Przede wszystkim pozytywne. <laughs> Bądźmy szczere, pozytywne emocje, dlatego że radość, satysfakcja to wzmacnia naszą motywację i jeśli dziecko zaśpiewa tą piosenkę raz tygodniowo, to my będziemy z tego dumne, szczęśliwe, czy będziemy, bo to też rozumiem, że oboje rodzice, ale chodzi o to, że to będzie nas bardziej motywowało niż to, że właśnie ach, nam się nie udało, jednak to nie wyszło, bo wtedy będą te negatywne i te negatywne, no bo będą powodowały, że może pojawi się strach przed porażką, a może się nie uda. Więc ważne jest właśnie to, żeby mieć te pozytywne emocje. A powiedz mi jeszcze, Aniu, jak ty pracujesz, jak to wygląda? Co ty proponujesz mamom? Bo mówiłaś, że też proponujesz narzędzia, które powodują, że one mogą utrzymać tą motywację. To właśnie jak to wygląda u ciebie?
Tak, znaczy problem dotyczy w większej mierze mam, które są same z językiem niż tych, które ze mną pracują, choć to też zależy od osobowości mamy.
Mhm. Aha.
Bo niektóre mamy mogą się same zmobilizować, bo wiedzą, co mają robić i wiedzą, że jestem z tyłu i mogę im pomóc, a inni no, potrzebują, na przykład chciałyby, żebyśmy się spotykały dużo częściej, tylko że w programie wsparcia są 4 spotkania, więc jeżeli się będziemy spotykały częściej, na przykład raz w tygodniu, to po miesiącu to się skończy.
Mm.
Natomiast to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wsparcie było długotrwałe, czyli to jest pomyślane na przykład na rok. Spotykamy się co 2-3 miesiące. Dlaczego nie częściej? Dlatego, że żeby były efekty, potrzeba czasu i niektórzy mówią, że 8 tygodni, inni, że 12, są różne badania na ten temat, natomiast to nie jest tak, że z dnia na dzień, tak jak mówiłyśmy.
Mm.
I no jest przez ten czas między sesjami jest się samemu, ma propozycję do zajęć do wykonania, więc wie, co ma robić i to chodzi o stworzenie takiej urozmaiconej rutyny. Są też narzędzia do pomocy, takie bardziej motywujące, też jest dziennik, są różne gratyfikacje oraz jest oczywiście kontakt ze mną i przez mail i jeśli nie, to jest sesja, natomiast wtedy od razu motywacja wzrasta.
Mhm.
Ale problem jest z mamami, które są same, bo co one mogą zrobić? I właśnie tu leży problem. Jeżeli wiemy, że na efekty trzeba czekać, to jak się zmotywować? Oczywiście oprócz oglądania naszych wideo na przykład. Na moim kanale jest wiele motywujących wideo, ale właśnie to starczy może na 2 dni, ale u niektórych mam, nie na więcej. Jest też newsletter, który co tydzień daje dawkę motywacji. Natomiast jeżeli komuś trudno jest utrzymać tą motywację, a jednocześnie kiedy się wie, że efekty będą, jeżeli się zaangażujemy, i czasowo, i emocjonalnie, ale właśnie bardziej średnio czy długoterminowo, a nie z dnia na dzień. Czyli jak znaleźć motywację i gdzie?
To jest dobre pytanie.
No właśnie, najtrudniejsze.
To jest dobre pytanie, ale powiedziałabym, że to jest takie pytanie trochę do wszystkiego, w sensie takim, że tu jest ten projekt taki dwujęzyczny, czy tak jak mówisz, że mamy, które są same, to jest też to, że dlaczego, powiedziałabym, <laughs> dlaczego one chcą przekazać język polski, bo w tym przypadku jest to polski, co jest ważne. I to jest coś, co bym powiedziała, że w każdym projekcie chodzi o to, żeby zobaczyć, dlaczego chcę przekazać język polski, co mnie motywuje. I tutaj rzekłabym, że to trzeba poszukać takiego coś głębokiego, w sensie takiego, że odnalezienie takiego zidentyfikowania takiego głębokiego powodu, dlaczego chcę przekazać język polski. Czy to tylko dlatego, że to ma być, nie wiem, dwujęzyczność, czy dlatego, że chcę, żeby dziecko poznało kulturę. No w każdym razie temat jest, tu jest to jest taka podstawa, bo to jest i to jest w każdym jakby projekcie również, ale chodzi o to, że w tym dlaczego to jest tak, że jak już znajdę, dlaczego chcę to przekazać, to w tym momencie będę wiedziała, że nawet jak mi będzie ciężko, nawet jak trochę ta motywacja odpada, nawet jeśli nie osiągam wyników tak, jakbym chciała, to wiem, dlaczego chcę. I to jest coś...
Tak.
No.
I to jest to, co mówiliśmy ostatnim razem. To wpływa na mindset, dlatego że jest wartość tego przekazywania. Znaczy wiemy dlaczego i to jest nasz cel, to jest jakby coś, co nas ciągnie do góry w pewien sposób.
Dokładnie. Ale to jest naprawdę to, co ty mówisz, Aniu, to jest podstawa i to w różnych formach można wykorzystać. Mówiłyśmy nawet ostatnio o wykonaniu takiego, można, to się nazywa takie jakby tablica marzeń, czy można to inaczej wyobrazić, ale chodzi o to, żeby powiedzieć właśnie, dlaczego to robię, bo to mi pomoże, nawet jeśli będą dni, gdzie dziecko nie odpowie mi nic po polsku. Więc to jest dla mnie taka podstawowa rzecz, to jest właśnie dlaczego, więc jakby jak wiem dlaczego, to będzie mi łatwiej iść do przodu. A potem jest oczywiście też, bo to według różnych badań jest też udowodniono, że na przykład różne historie sukcesu czy modele mogą nam też pomagać, bo jest ta wewnętrzna część, ale nie ukrywajmy, z zewnątrz jest nam też łatwiej, bo jeśli mamy kogoś, znajdziemy jakiegoś mentora, czy znajdziemy jakąś historię, czy widzimy, że widzimy właśnie, chcesz coś...
Chciałam powiedzieć, że chciałam coś tylko powiedzieć właśnie, że na moim blogu jest cała taka seria historii dwujęzycznych rodzin, czy wielojęzycznych, chyba jest ich z 10.
Super.
I jest pokazane, w jaki sposób ten proces się odbywał i od trudności do sukcesu, więc to też może pomóc. To link będzie.
To doskonale, Aniu, bo w takim razie te osoby mogą właśnie wykorzystać to, bo czasami mamy, tak jak ty mówisz, mamy po kilku dniach, mówimy, jest nam trudno, nawet jeśli wiemy dlaczego, to jest nam trudno, ale jak posłuchamy, obejrzymy historie, które nas inspirują, opowieści, gdzie się udało, to mówimy, aha, czyli jest to możliwe. Więc jakby właśnie otoczenie się takimi modelami, powiedziałabym, jest ważne, żeby to mogło pójść do przodu i żeby się nie zniechęcać. Więc to jest właśnie takie otoczenie, zobaczmy, co jest na zewnątrz. Poza tym już wspominałam o pozytywnym myśleniu, bo to jest coś, co naprawdę pozytywnie myślenie, optymizm jest to coś, co nam pomoże utrzymać motywację na wysokim poziomie, ponieważ wiemy, że nawet jeśli są dni trudniejsze, to nasze pozytywne myślenie, nasz ten optymizm przez działanie również spowoduje, że my pójdziemy do przodu, że nie tylko powiemy, aha, nam się nie uda, ale mówimy nie, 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 te nie, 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 jakby negatywne myśli troszeczkę się ich pozbędziemy i będziemy się motywować pozytywnymi, mówimy, okej, wykorzystamy to, że dlaczego chcemy przekazać język polski, popatrzymy na dodatkowe przykłady, które nas inspirują, a poza tym utrzymamy to pozytywne myślenie, mówiąc, dobrze, w takim razie wiem, że się uda, bo będę myśleć bardziej pozytywnie niż negatywnie, więc to jest dla mnie ważne. I jest też taka rzecz, o którym a propos tego zewnętrznego również jakby wsparcia, bo może to być też wsparcie społeczne, czyli to, co ty proponujesz na kanale, twoja pomoc, którą ty oferujesz, wszystkie twoje elementy, które masz w twoim programie, ale też może właśnie rodziny, może też przyjaciele, a może też na przykład mamy, które no nie wiem, mówią również po polsku do swoich dzieci, może są jakieś grupy. Myślę, że warto się wspomagać, właśnie to wspomaga, taka ta pomoc, to wsparcie społeczne, które jest na zewnątrz, o którym może czasami nie wiemy, a może właśnie mamy, które były w twoim programie, mogą się podzielić doświadczeniem z innymi, może są jakieś grupy. To jest warte, żeby być wspólnie razem, żeby nie zostać samą, bo według mnie to jest motywacja, pomaga, jeśli też jesteśmy z kimś z zewnątrz.
Tak, i wybierajmy do wsparcia osoby, którym się udało, a nie osoby, które mają dużo trudności. Bo jak spotkamy się z osobami, które mają trudności, to wszyscy będą tylko mówili o trudnościach i na nasze nastawienie to jeszcze bardziej negatywnie wpłynie. Natomiast jeżeli będziemy z osobami, które się udało, to one będą nas też ciągnęły do góry, bo skoro im się udało, to dlaczego nam miałoby się nie udać? Więc to...
Ale dokładnie to, także jak masz takie przykłady, które są właśnie na twojej stronie internetowej, to warto ich posłuchać, obejrzeć, przeczytać, bo to motywuje, bo to jest to, że nie jesteśmy same i skontaktować się może z takimi, którym właśnie się udało, bo to zawsze ciągnie do góry.
No i to wpływa pozytywnie na nastawienie.
Oczywiście.
A może jakieś ćwiczenia praktyczne mogłabyś nam wskazać?
Więc jak wiesz, Aniu, ja tak lubię przez 3. <laughs> Zawsze lubię 3, 7, zależy od. Więc, ale często jest tak, że dlaczego pokazałam 3, mówiąc o tym, że często się mówi, że ach, w ciągu 3 tygodni mogę zmienić nawyki, albo w ciągu 3 miesięcy.
Pamiętam.
Więc okej, rzeczywiście nie uda się zmienić jakichś nawyków, czy no bo tutaj mówiłyśmy o motywacji, że warto ją utrzymać, Ale wiadomo, to nie jest tak, że w ciągu 3 tygodni wszystko nam się uda zmienić, czy w ciągu 3 miesięcy. Natomiast jest to początek. Jest to początek, bo takie zmiany właśnie takich nawyków, które już istnieją, jest to długi proces, więc to nie jest tak, że w ciągu 5 minut nam się coś uda. Natomiast 3 tygodnie, 3 miesiące to już jest początek. Natomiast już nie mówimy o 3 latach, bo po 3 latach to już jest dawno, już wiemy, jak to działa i to już są zupełnie nowe nawyki. Ale mówi się tak, że właśnie przynajmniej potrzeba 3 miesięcy, żeby wprowadzić nowe nawyki. Także ta piosenka raz w tygodniu, o której wspomniałam na początku, to jest coś, co po miesiącu może dziecko nie będzie chciało, może zapomnieć, ale kontynuujmy, ponieważ po 3 miesiącach będzie mu już łatwiej, ponieważ jest to zaplanowane, że na przykład w czwartek po południu śpiewamy piosenkę, czy w sobotę rano, nie wiem. Ale chodzi o to, że jest to właśnie nawyk, który wprowadzamy i on zaczyna już być. I dlatego mówi się często o tym, że to 3 jest potrzebne. Ale to jest ta pierwsza rzecz, a kolejne to są takie, że właśnie zacznijmy od takich, bym powiedziała, 3 konkretnych punktów, czyli zaproponuję, żeby wyznaczyć sobie cel. Jest to jednak ważne, żeby mieć konkretny plan działania. Ty na pewno takie coś proponujesz, tak jak mówisz, są to 4 spotkania, jest to w ciągu roku, więc te spotkania nie są co tydzień, ale dlatego między spotkaniami warto wyznaczyć sobie, jaki jest cel, jaki jest ten konkretny plan działania, bo wtedy wiemy, że on nagle tutaj nam nie zniknie. Mamy cel, osiągniemy go według pewnie rozmów z tobą, jak to wygląda, żeby iść krok po kroku do tego celu. A potem jest, bo też jakby mamy ten cel, a następnie mówimy, aha, jakie są etapy. Więc warto też zastanowić się nad jakimiś nagrodami, nawet jakimiś takimi etapami, bo jeśli mamy w jakimś krótkim etapie jakąś nagrodę, no to na pewno to będzie motywowało i dziecko, i mamę. Więc jakby tutaj jest ważne dla mnie, ważny jest to punkt i pozostawiamy tą motywację na takim wysokim poziomie. Bo to jest też to, żeby to cały czas zostało, że mówimy może nagrody, bo nie kary, tylko właśnie nagrody powodują, że ta motywacja pozostaje. Drugim punktem będzie planowanie i organizacja. I tutaj nie ukrywajmy się, nie da <laughs> za bardzo. Tu mówiliśmy też o czasie wcześniej, ale to jest właśnie to, że ten cel, do którego mamy dojść, podzielmy go na mniejsze kroki. Będzie nam łatwiej, bo to nie będzie tak, że nagle już od razu musi dziecko odpowiadać każdego dnia, czy czytać, nie wiem, każdego dnia jakąś historię po polsku. To może nie do końca jest tak od razu. Nie ustalajmy takich celów, które nie są nieosiągalne. Utwórzmy też harmonogram, czyli właśnie to jest to zastanowienie się nad czasem i ustalenie czasu, więc harmonogram, ustalenie priorytetów, Od czego zaczynamy, dążąc do celu? Jeśli cel jest dość wysoki, to wtedy go rozkładamy na mniejsze elementy i za każdym razem chodzi też o to, żeby były właśnie jakieś nagrody za osiągnięcie pewnego pułapu. No i pozostańmy też elastyczne, no bo <laughs> nie ukrywajmy, że jeśli się nie uda osiągnąć czegoś w ciągu na przykład 2 miesięcy, tak jak ty mówisz, są spotkania co 2 miesiące, no to to nie jest też katastrofa, bo to też nie mówmy, że po prostu tutaj nie wiadomo już co się stało. Nie, bo tutaj będziemy wpadać w taką spiralę negatywnych myśli, a chodzi o to, żeby te myśli pozostały cały czas pozytywne. I trzeci punkt to jest właśnie taka ta motywacja i samodyscyplina. Mówiłyśmy o tym, że znajdźmy dlaczego, są nagrody do właśnie jakby wzmocnienia tego każdego małego kroku. Warte jest to, żeby mieć dookoła wsparcie. Chodzi o to, żeby poprosić bliskich o pomoc. Może jest właśnie jakaś rodzina w Polsce, może są koleżanki, może jacyś znajomi, którzy pomogą przy tym dwujęzycznym wychowaniu, bo to też jest warte. No i oczywiście wróćmy do tego realizowania planu, więc jakby jak idziemy do przodu, no bo dzięki temu będziemy wiedziały, w jakim jesteśmy punkcie, bo to nie tak od razu, że nie wiadomo dokąd idziemy, po kolei etap, każdy krok po kroku, że tak powiem. No i zostańmy na tym pozytywnym myśleniu, bo to jest dla mnie cały czas ważna rzecz, więc myślę, że to warto. Bo chodzi mi o to, żeby pamiętać, żeby ta motywacja to jest taki proces, który wymaga zaangażowania, pracy nad sobą, okej, ale idziemy krok do kroku w stronę wybranego celu i uważam, że na pewno się uda wszystkim mamom i mam nadzieję, że te wszystkie nasze tutaj punkty pomogą do osiągnięcia właśnie tego utrzymania tej motywacji, tego celu, który według mnie jest bardzo, bardzo interesujący, bo tu mówimy o dwujęzycznym wychowaniu, przekazaniu kultury, która jest związana też z emocjami.
Myślę, że też, wiesz, to tak jak mówisz, że to jest, mówiliśmy, że to jest proces i to krok po kroku, czyli myślę, że trzeba też postrzegać każdy krok jak coś, co nas przybliża do celu. Czyli nawet jeżeli ten krok jest mały, jeżeli to jest nawet kilka minut dziennie języka polskiego, to wszystko się dodaje do siebie i każdy krok, każdy moment z językiem polskim zbliża nas do celu. I jeszcze jedno chciałam powiedzieć, to co mówiłaś w związku z nagrodami, ja to też nazywam świętowaniem. Czyli jeżeli na przykład udało nam się, jest super piosenka, dziecko się nauczyło, to będziemy to świętować.
Doskonale!
No może nie wiem, kupmy loda albo zróbmy razem ciasto i to będzie po to właśnie, żeby powiedzieć, wow, udało nam się, kolejny etap przekroczyliśmy, super piosenka, więc świętujmy to i dziecko, to jest ważne i dla naszego samopoczucia, dla samopoczucia dziecka, ale też, żeby pokazać dziecku, że my dostrzegamy jego wysiłki i że te wysiłki są sukcesem, że one się zostały uwieńczone sukcesem, więc jeżeli dziecko widzi, że rodzic to postrzega i to w pewien sposób celebruje, to też będzie dziecko bardziej zmotywowane do kolejnych wysiłków, a my będziemy bardziej zmotywowani, widząc wysiłki dziecka, czyli to tak jakby się nakręca, prawda? <laughs>
Ale dokładnie to jest to, co ty mówisz, bo to jest też ta taka spirala w tym momencie pozytywna, w sensie takim, że mamy pozytywne, dziecko chwalimy, czy tak jak mówisz, jest to świętowanie, celebrujemy. Następnie my dzięki temu czujemy się lepiej, no bo ponieważ udało nam się, więc jest to nasze osiągnięcie i możemy jakby ta motywacja nasza idzie do góry. I co tu jeszcze dodam, że oprócz tego, że z dzieckiem coś świętuje, możemy coś świętować, to możemy też sobie, to jest taki przykład, ja pamiętam, że kiedyś używałam z moją córką, którą też wychowuję w dwujęzycznym, znaczy dwujęzyczne wychowanie, ale miałyśmy naklejki, więc zaczynała, to jest takie klasyczne, proste, przyklejamy naklejki, ale w pewnym momencie mówiłam, że ja przykleję też sobie. <laughs> Właśnie chodziło o to, że bo to jest też to, że my jako mamy też potrzebujemy tego świętowania, bo to świętujemy z dzieckiem, ale my również. I to też jest to, że możemy pokazać, że my również jesteśmy z tego dumne i powiedzieć to dziecku, że my jesteśmy z tego dumne, że właśnie nam się udało. I to dla mnie też jest ważne, żeby te dwie rzeczy były połączone.
Tak, ja powiem jeszcze dalej, bo to jest nasz wspólny projekt, czyli jesteśmy ekipą, czyli jeżeli udaje nam się i dziecku, i nam, i myślę, że samo to poczucie dla dziecka i dla nas też, że robimy to razem, czyli dziecko nie jest samo w tym procesie i my nie jesteśmy też same czy sami w tym procesie, jesteśmy razem.
Tak.
Myślę, że to właśnie to dodaje nam siły i postrzeganie tego w ten sposób, że to jest nasz projekt, projekt rodzinny, jeżeli jeszcze możemy do tego włączyć w pewien sposób drugiego rodzica, to będzie naprawdę projekt rodzinny i ja w ten sposób to próbuję przekazać i zaproponować rodzicom, to nam się uda, dlatego że jeżeli w którymś momencie jednej osobie motywacja spada, to jest ta druga, która może jej pomóc. Ej, posłuchajmy tej piosenki z zeszłego tygodnia. Wow, to było super. I w ten sposób możemy się napędzać w pozytywny sposób.
I tak jak ty mówisz, że to jest właśnie takie to wspólne, no w każdym razie dla mnie jest to właśnie to, że to jest to wspólne razem. Na pewno mama jest w tym momencie ważniejszą <laughs> osobą, bo to ona prowadzi jakby na swoich ramionach, że tak powiem, <laughs> ciągnie ten, <laughs> prowadzi, popycha, ciągnie ten projekt do góry.
Naciągnie.
Natomiast ona na pewno wie, dlaczego to robi, bo to jest to. I też właśnie może się podzielić z dzieckiem, z drugim rodzicem, dlaczego ona to robi. Ale ważne jest, czy z otoczeniem, bo to też jest to, bo to, co ty mówisz na przykład, że motywacja też czasami opada w momencie, kiedy wracają dzieci z wakacji, bo rozmawiały w Polsce, a później nie mają takiego kontaktu. Więc w tym momencie jest to, że okej, natomiast ta część, która jest w Polsce, ona cały czas jest, więc te osoby tam są i to z nimi również można jakby świętować te osiągnięcia, które udały się poza granicą. I to jest ważne, żeby cały czas wiedzieć, że ten język jest ważny, to wychowanie jest ważne i na pewno się uda, więc tak bym miała powiedzieć.
Na pewno się da. I to jest ten mindset, o którym mówiłyśmy poprzednim razem.
<laughs> Dokładnie tak.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo Ci dziękuję, Moniko, za wskazówki, za ćwiczenia.
Dziękuję.
I tak jak mówiłaś, to się może przydać w każdej dziedzinie, nie tylko w dwujęzycznym wychowaniu, tylko w każdym projekcie. Wszystko, co chcemy wcielić w życie i co wymaga czasu i czasami są trudności i motywacja opada.
Oczywiście.
Więc zapraszam wszystkich do kontaktu i z Moniką, jeżeli jesteście zainteresowani, bo Monika może Wam pomóc w innych kwestiach, z którymi macie trudności. I ze mną też, jeżeli są jakieś pytania, które Was interesują i na które, z którymi możemy Wam pomóc, bo jeżeli jedna mama ma z czymś trudności, to na ogół ona nie jest sama, tylko są też inne mamy, które mają podobne trudności, więc piszcie do nas i w ten sposób możemy Wam zaproponować inne spotkania na tematy, które mogą Wam pomóc. No, więc może chcesz jeszcze coś dodać, bo...
Dziękuję. No w każdym razie chciałam powiedzieć, że dziękuję i to są tematy, które zawsze bardzo mnie interesują i uważam, że warto iść do przodu, jeśli to tak mogę powiedzieć, w sensie takim, że to są projekty, które są bardzo, bardzo takie dynamiczne, jednocześnie które są bardzo śmiałe, bo to nie w każdej sytuacji łatwo jest wychowywać dwujęzycznie, a wiemy, że warto, a już dlaczego wiemy, to jakby ty jesteś bardziej <laughs> specjalistką w tej dziedzinie, natomiast można oczywiście wszystkie informacje znaleźć w twoich opisach i uważam, że jesteś doskonałą osobą, która potrafi pomóc poprowadzić właśnie wychowanie dwujęzyczne do przodu i warto ten wysiłek na początku, potem jest już dużo łatwiej. <laughs> Także zapraszamy
Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Zapraszamy. I może spotykamy się po wakacjach, jeśli będą tematy, do kolejnych lat.
na jakieś inne tematy. Dokładnie. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.